W życiu przechodzimy wiele etapów. Gdy stajemy się nastolatkami, w niczym nie przypominamy naszych dziecięcych wersji. Od pierwszych miłości do różnych quizów wszystko wygląda zupełnie inaczej. Kto nam dzisiaj odpowie? Zobaczmy. Ja chcę, ja chcę! Nie, ja chcę, ja, ja, ja! Takie mądre dziewczynki. No już, spokojnie, okej? Spokojnie. Okej, wiem, że wszystko wiecie. Kto nie odpowiadał od dłuższego czasu? Okej, zobaczmy. Nie, nie, nie ja. Ja też nie. Dziwne. Przejdźmy do drugiego rozdziału. O! Wow! Spójrz! Wow! Ale byłybyśmy super z takimi tatuażami! Wow! Kiedy dorosnę, w zasadzie mam pomysł. Wow! Wow! Chodźmy na spacer. Musimy je wszystkim pokazać. Ej, co tam? Co tym razem dziergamy? O ile znajdę miejsce, rzecz jasna. <laughs> Imię mojego psa Rocky. <gasps> Jedziemy. A, świetny! Dzięki, stara. Na razie.
Kiedy jest się dzieckiem, nie myśli się o chłopakach. Betty przyszła. Spadaj stąd, Brian. Głupek. Dlaczego to zrobiłeś? Hej, przewieźć cię moją nową furą? E, dobra, czemu nie? A potem możemy pójść do kina. Napisz do mnie później. Będzie ekstra. Na razie. Nie wierzę, że Steven zaprosił mnie na randkę. Muszę powiedzieć Lili. Idziemy do szkoły. Gdzie ten autobus? Kurczę, muszę siusiu. Chcę już do domu. W liceum nie czeka się na autobusy. W końcu ma się własne auto. Nie ma to jak prawko. Może wstąpimy po drodze na lody. Spójrzcie tylko, śpi jak księżniczka. To już ósma? Ten dzień będzie udany. Poniedziałki są najlepsze, prawda, misiu? Kocham cię. Zawsze wstaję prawą nogą. Mięciutkie. Nastolatki uwielbiają spać, a wstawanie to istna udręka. Cicho bądź! No w końcu. Miałeś być cicho! Nie cierpię poniedziałków. Wszechświat się na mnie uwziął, czy co? Dobra, wygrałeś. Wstaję. No dalej, otwórzcie się. Hmm, trudne to zadanie domowe. Lepiej się za nie zabiorę. Okej, gotowa. Ale się zakotwiczyła? Hmm. To chyba dobra odpowiedź. Kocham bańki, są najlepsze. Trzy, dwa, jeden, zero. Tak, skończyłam. Żegnajcie książki, widzimy się jutro. Wow, wow, wszystkich was zjem. Tak, celujący! Jestem najlepsza. Ech, szkoła ciągnie się w nieskończoność. Nudna jak flaki z olejem. Niech to, muszę się pouczyć. Jutro ten głupi test.
Nie ma mowy. Zmęczona jestem. Nogi na stół i odpoczywamy. Hej, widziałaś ten filmik, co ci wysłałam? Hej, nikogo tu nie ma. Cała sala tylko dla nas. Gotowa? To dawaj. Ustanowię nowy światowy rekord. Będę najlepszą bokserką. Hula hop to jakaś masakra. Tego nawet Thor nie podniesie. Uff! Patrz, obracam piłkę na palcu. Masz rację. Gdzie jest Thor? Albo Hulk. A potem mnie wyśmiała. Wow, ale przystojny. Ojej, patrz na te włosy. Aż mi się gorąco zrobiło. Pewnie chce się schłodzić. Szybko, zwróćmy jego uwagę. Och, o wiele lepiej. Ha. Dziwne te laski. Spadam stąd. Dlaczego sobie poszedł? Niewiarygodne. Mniejsza.
Oj, chce mi się siusiu. Mogę iść do łazienki? Teraz jest szansa. Ej, patrz. Chcesz odpowiedzi? Nie ma nic za darmo. Dzięki. Trzymaj test, Betty. Uff, co za ulga. Hej, gdzie mój arkusz? Nie mógł przecież sam zniknąć. Czy ja... Czy ja w ogóle do niego podeszłam? O, z drogi Barbie. Jest najgorsza. Nie cierpię jej. Przynajmniej się przygotowałam. Nie to co niektórzy. Co się gapisz? Ach, wystarczy ją ignorować. Dobrze, od której zaczynamy? Od tej. Muszę być ostrożna i wsypać tylko kilka ziarenek. Idealnie. Co teraz? Ach, ale z niej lizuska. Na co mi te gogle? Wystarczy wsypać to do tego. Ups, <laughs> za dużo. E tam. Co za niezdara. Tak się nie przeprowadza eksperymentów. Jeszcze kropelka i gotowe. Jak nic będzie szóstka.
Łatwizna. Patrz. I do środka. Widzisz? Gotowe. Co jest? O nie! A! Co tu się stało? <laughs> Ale masz włosy. Niezłe jaja. Nie wiem, co poszło nie tak. O nie, tylko nie mój. Wow, jakie piękne kolory. Fajna ta lekcja, co? No nic, człowiek się uczy na błędach.